Do apelu. Ziemia Wielkopolska to kolebka naszej państwowości. Ziemia ludzi pracowitych, solidnych, mężnych, twardych i gorących patriotów, których nie udało się zniszczyć władzom pruskim. Ziemia ta rodziła zawsze najlepszych synów, którzy, gdy była taka potrzeba, stawali do walki w obronie ich suwerenności, niezawisłości i niepodległości. Wzywamy tych, którzy z tej ziemi wyrośli, którzy tę ziemię pokochali i którzy jej ofiarowali to, co mieli najcenniejszego – własne życie. Stańcie do apelu. Wzywamy żołnierzy zrodzonych przez matczyną ziemię wielkopolską, którzy w obronie jej polskości polegli podczas tysiąclecia dziejów państwa polskiego. Stańcie do apelu.
Wzywamy inicjatorów, twórców i realizatorów czynu niepodległościowego, dowódców i żołnierzy, którzy po stu dwudziestu trzech latach niewoli wywalczyli Rzeczpospolitą. Wzywamy do apelu wszystkich tych żołnierzy i działaczy, dzięki którym Polska w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku stała się niepodległa. Wzywamy wszystkich żołnierzy Powstania Wielkopolskiego, Narodowego Zrywu Niepodległościowego, zakończonego pełnym sukcesem politycznym i militarnym. Wzywamy ich dowódców, majora Stanisława Taczaka i generała Józefa Dowbor-Muśnickiego. Stańcie do apelu. Wzywamy inspiratorów oddziału powstańczego zorganizowanego w grudniu tysiąc dziewięćset osiemnastego roku po Bożym Narodzeniu tutaj, w Posadowie, Koninie i Lwówku, Stanisława Koszbogłąckiego i Mieczysława Kwileckiego oraz jego pierwszego dowódcę plutonowego Wojciecha Świerczyka, a także wszystkich odważnych i odpowiedzialnych żołnierzy, powstańców walczących pod sztandarem tego oddziału. Stańcie do apelu. Wzywamy dowódcę Frontu Zachodniego Powstania Wielkopolskiego, pułkownika Milewskiego, pod rozkazami którego walczyli powstańcy ochotnicy z Posadowa, przeformowani w szwadron jazdy Okręgu Drugiego, dowodzony przez podchorążego Teofila Bobrownickiego. Stańcie do apelu. Wzywamy żołnierzy drugiego Pułku Ułanów Wielkopolskich, sformowanego w maju tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku w Biedrusku koło Poznania, którego trzonem byli żołnierze powstańcy szwadronu jazdy wywodzące się z Posadowa i Lwówka. Stańcie do apelu. Wzywamy wszystkich synów tej ziemi wielkopolskiej, którzy zginęli w obronie polskości na wszystkich frontach minionych wojen, obozach jenieckich i więzieniach. Stańcie do apelu. Melduję, powstańcy, żołnierze, działacze wypełnili swoją przysięgę wyzwolicieli i obrońców niepodległości państwa polskiego. Po apelu.